Marta Romaniszyn, witam Państwa i zapraszam na kronikę filmową gminy Kazimierz Biskupi. Dziś podsumujemy to, co działo się w gminie na przełomie listopada i grudnia dwa tysiące ósmego roku. Na spotkanie z pisarką dla dzieci Wandą Chotomską zaprosił najmłodszych mieszkańców gminy Gminny Ośrodek Kultury w Kazimierzu Biskupim. Najbardziej znana ciotka w Polsce odwiedziła Kazimierz Biskupi. Ciotka Klotka, czyli Ewa Chotomska, spotkała się z uczniami tamtejszej szkoły podstawowej.
Dzieciaki z szkoły podstawowej, trzecie, czwarte klasy, z panią Ewą, półtorej godziny dobrej zabawy przy muzyce, książce i wspaniałej literaturze, którą pani Ewa przedstawiła dzieciakom. Wspaniała zabawa, którą tutaj dzieciaki, myślę, będą długo pamiętały.
Podczas spotkania pisarka i poetka zachęcała dzieciaki do wspólnego śpiewania, opowiadała o swojej twórczości, a także zadawała zagadki.
Jak masz na imię?
Natalia.
Nie podpowiadamy Natalii, bo możemy to zrobić. Służy do picia, służy do mycia, bez niej na ziemi nie byłoby życia.
Woda.
Dlaczego bez wody nie byłoby życia?
No bo nie będzie można pić ani się kąpać.
A komu jest ta woda potrzebna?
Ludziom i zwierzętom.
I?
No i owadom. I roślinom.
Na zakończenie spotkania Ewa Chotomska podpisywała swoje książki. Organizatorzy imprezy, Gminny Ośrodek Kultury w Kazimierzu Biskupim i tamtejsza Biblioteka Publiczna mają nadzieję, że dzięki takim wydarzeniom młodzi ludzie chętniej będą sięgać po książki.
Czytelnictwo jest kiepskie, trzeba powiedzieć otwarcie, i myślę, że takie spotkania z dzieciakami, a u samych autorów pokazanie techniki pisania, o czym się pisze, o zawartości tych książek i że jest to, że tak powiem, pisanie nawet o życiu, o psie, o kocie, to zawsze dzieciaków chętniej do tej książki przyciągnie.
Chcemy, by spotkania z pisarzami w Kazimierzu Biskupim odbywały się raz w miesiącu, dodaje dyrektor Maciejewski. Wydarzenia współfinansuje Urząd Gminy. Na niezwykłe znalezisko natrafili archeolodzy wykonujący pracę przy klasztorze w Kazimierzu Biskupim. Eksponaty zostały zaprezentowane podczas specjalnego sympozjum.
Groby z jedenastego i dwunastego wieku oraz fragmenty budowli niewiadomego pochodzenia odkryli archeolodzy na terenie klasztoru Misjonarzy Świętej Rodziny w Kazimierzu Biskupim. Choć wykopaliska prowadzone były w sezonie letnim, dopiero teraz podczas sesji naukowej w kazimierskim klasztorze doktor Jacek Wysocki zaprezentował efekty badań. Archeolodzy przyjechali do nas na tak zwane badania ratownicze przed planowanym remontem, powiedział nam ksiądz Piotr Krupa ze Zgromadzenia Misjonarzy Świętej Rodziny.
Spodziewaliśmy się, że w centrum tego wirydarza, prawie dokładnie w tym miejscu, w którym w tej chwili stoję, mogłaby znajdować się studnia. Planowaliśmy urządzenie tego terenu w ten sposób, aby tę studnię zrekonstruować. Stąd też narodził się pomysł, aby sprowadzić z Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego z Warszawy grupę archeologów, studentów, którzy tutaj mogliby przeprowadzić badania. Okazało się, można powiedzieć szczęście w nieszczęściu, że studni żadnej nie było, ale badania, odkrycia, których dokonano, przerosły nasze najśmielsze oczekiwania.
Archeolodzy z Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego pod kierunkiem doktora Jacka Wysockiego pracowali w Wirydarzu i na dziedzińcu. Początkowo nic nie wskazywało na to, że trafimy na tak niezwykłe znaleziska, mówi doktor Wysocki.
W trakcie badań w centrum wirydarza odkryto wkop o powierzchni dwa i pół na dwa i pół metra, który wypełniało współczesne gruzowisko z rumoszem cegla-, ceglano-wapiennym. No, to pierwsze odkrycie, jakie, <laughs> jakie zostało dokonane, wzbudziło u nas ogromne zainteresowanie. Zastanawialiśmy się, co to jest na tym środku wirydarza, czy to może piec, czy to może studnia. Okazało się niestety, że to po prostu dół budowlany wykopany na środku.
Wokół wykopów w Wirydarzu archeolodzy odkryli cmentarzysko średniowieczne, które zostało przerwane przez klasztorne mury, a ciągnie się aż do dziedzińca. Po badaniach antropologicznych okazało się, że znalezione szczątki należały do trzydziestu trzech osób w wieku od dwóch do pięćdziesięciu pięciu lat.
Częściowo widoczne, ale był przy nogach. Niektóre powódki niestety były, były zachowane nie najlepiej.
Na dziedzińcu odkryliśmy także pozostałości budowli murowanej o nieustalonej chronologii i przeznaczeniu, dodaje Wysocki.
To jest, Są to południowa ściana fundamentowa z zachowanym częściowo progiem otworu drzwiowego w kierunku południowym, fragment starannie ułożonej posadzki kamiennej, fragment klepiska glinianego, fragment ściany tynkowany i polichromowany oraz duży fragment muru.
Były to pierwsze wykopaliska wykonane na terenie klasztoru w Kazimierzu Biskupim. Są duże szanse, że archeolodzy powrócą do Kazimierza za rok, by kontynuować pracę.